Hej, witajcie, tutaj Nexos, to są kolejne przygody Classic Leveling. O, ostatnio musieliśmy troszeczkę spieprzyć z tamtego zamku, jak w sumie już widzieliście. Troszeczkę tam się robiło trudno. Ja postanowiłem, że jednak zostaniemy przy tym jednym questie. Co ten koleś tam robi? To jest kolesiuwa. What the fuck? What the fuck? <coughs> Okej, więc przyszedłem tutaj oddać questa Wanted Mares Claw. Oddamy jej głowę i dostaniemy w sumie jakieś bardzo fajne bracery, muszę przyznać, ale są chyba słabsze od moich. No, są słabsze od moich. Oddamy questa i będziemy mieli 38 poziom. What the fuck, ale żeśmy nabili tych poziomów. Mamy prawie 39 poziom. No i jeszcze od tej pani wziąłem jednego questa, który prowadzi nas do pewnego miejsca, do pewnej farmy, która nazywa się North... coś tam, zaraz sprawdziłem w questie w sumie. On się nazywa Northfold Manor. Trzeba będzie się tam przejść i po prostu zabić paru kolesi. Więc tak w sumie zrobimy, tak w sumie zrobimy. Dobra, teraz będziemy musieli jakoś przejść tutaj pomiędzy tymi bestiami, tak aby tutaj jakoś umiejętnie nie zginąć, ani po prostu nie agrować niepotrzebnych mobów. Przejdziemy się tam, kurde, ale zobaczcie, jaki był mały kiedyś zasięg widzenia, co? To wszystkie te opcje graficzne są na maksa. Może to jest mało, ale uwierzcie mi, wtedy to było dużo. Wtedy to było wow, co za grafika, co to ma być? What the fuck. Dobra, będziemy musieli przejść między tymi mobami jakoś umiejętnie, dobra. I zaraz naszym oczom powinna się gdzieś tutaj ukazać farma. Ja w ogóle już się nauczyłem tego posługiwania się łukami oraz już założyłem łuk. Kupiłem sobie nawet taki fajny quiver. Quiver, czyli kołczan, tak dobrze to się mówi. I teraz będziemy już od teraz używać łuku. Natomiast jeżeli chodzi o łuk, to niestety ja jeszcze nie jestem nauczony. O kurde. No nie, dwa raptory mnie zaatakowały. No właśnie, patrz, że mamy ten quiver, czyli ten kołczan na plecach. O fuck, to będzie masakra. Mój pet musi wziąć te raptory, bo inaczej nie będzie wesoło. Pet. Robert. Robert, wbił poziom. Dajesz, Robert, bierz je, kurde, what? Szybko, potion, gdzie jest potion? What? Dobra. I bierz jeszcze tego, bierz jeszcze tego, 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 tego. Bierz go.
Bierz go. Ze mnie. Okej, dobra. Udało się, udało się. Dobra, zaznaczmy sobie tego targeta tutaj. Mam nadzieję, że go trafimy z tego aimshota. Pum. O, ale zgarnął w machę. Nieźle, nice. Dobra, trzymaj tam agro, Robert. Kurde, trzymanie agro to było masakra. No i teraz jeszcze będziemy musieli poskilować troszeczkę właśnie używanie tych łuków. Zobaczcie, że tutaj na czacie... A, wy nie widzicie, w sumie moja kamerka jest tutaj. Ale na czacie właśnie lecą mi levele tego. W posługiwaniu się łukami. Czekajcie, ja tylko jeszcze zamknę okno sobie. Ugh. A trochę tak dziwnie, nigdy nie zamykałem okna na odcinku, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, no niestety jestem chory. Ja tutaj w sobie wyciszę troszeczkę, jak mój koleś atakuje, a ja sobie nosa muszę przywołać, bo zaraz będzie mi lecieć. Okej, przepraszam was. No niestety takie są, kurde, skutki choroby. No i tak po prostu jest. Scroll of Agility. O, zdobyliśmy jakiś fajny scroll, zobaczcie. Małe, a cieszy. Użyjmy sobie go. Będziemy mieli... A nie, to jest Scroll of Stamina. Gdzie ten drugi scroll? A, tu jest, dobra. Jest Scroll of Agility. Dostajemy 9 zwinności. Dobra, przejdźmy jakoś tędy. Kurde, troszeczkę daleko jest to. Iron Deposit, nie możemy jeszcze tego kopać. Nie, nie, zaatakował nas koleś. Kurde. Ale się daliśmy. Dobra. A będziemy musieli skasować jeszcze te parę tutaj raptorów. Kurde, nie trafianie to jest najgorsza rzecz. Ale jak już zacznę trafiać, to już jest... To jest gites. Gites majonez, kurde. Fajnie, bo jeszcze dodatkowo zadajemy jakieś obrażenia od ognia. Co prawda nie duże, ale zawsze jakieś tam obrażenia są. Jej, mamy 39 poziom. Uhu, niedługo już będzie mouncik, ale się cieszę, kurde. Trochę cieszę się, jakby to był mój pierwszy raz. Oczywiście kupywać mounta, żeby nie było. W sumie na 40 poziomie będziemy mieli aurę, która zwiększy nam attack power. Nice. Trochę attack powera będzie. Go, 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 boom. Dobra, jednego raptora zlutujmy. Oczywiście nie ma AoE loota. O, jakiś alchemy potion. A tu lootu z niego poleciało. Kurde, będzie jak, kurde, żywić Roberta. Masz, zabiłeś to teraz zjedz. Okej. Jest North Manor Fold. Znaczy Northfold Manor, Boże. Okej, dobra. No i te kości będziemy musieli tutaj zabijać. Oni widzę, że nie mają chyba jakiegoś dużego poziomu. Mam nadzieję, że ten quest chociaż da mi jakiegoś expa. Nie, on jest już szary. Kurde.
No to lipa, powiem wam, że lipa w takim razie. Chciałem się tutaj udać zrobić tego questa. Natomiast widzę, że nie ma chyba tutaj jakiegoś większego sensu to robić. Więc nie wiem, czy się nie przyjdziemy po prostu zrobić już tamtego questa z tymi dwoma kolesiami. No dobra. Nie wiem. Zabijemy może jeszcze tutaj paru tych kolesi. What, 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 what? Tam jest... O kurde, ale ich spulowałem tam. Przy okazji poskillujemy troszeczkę tutaj łuku. Stastuna. Ale kurde, już tutaj ten... Kurde, bo najgorsze jest to, że jak nie ma się skilla, to te czary trafiają w kolesia, natomiast jest miss. Czyli wiecie, trafiacie, ale nie trafiacie. U, ale dostał, ale zgarnął, aż się wkurzył. Dobra. Ja, bardzo fajnie już teraz idzie, jeżeli mamy te itemy. Oczywiście to są moby na niższym levelu. Kurde, tu wszystko chyba spulowaliśmy już. Co mogliśmy spulować. Musimy naszego peta. Przydałoby się go w sumie uleczyć, ale to tak sobie... O nie! Dobra, zrobimy to na takiej zasadzie. A dobra, i tak mnie wykryła. Co za cwaniak. Co za z niej cwaniak. Będziemy musieli pokasować w sumie z... O nie, kurde, znikła w ten. Wszyscy znikli. What the fuck, gdzie oni są? Robert? Ono tu do mnie. Sweet Nectar. Gdzie jest Robert? <gasps> Robert umarł! Ja też zaraz umrę! Nie! Dobra, uff. Na szczęście Feign Death mnie tutaj uratował. Dobra, zawołajmy peta. You already control? Aha, dobra, on nie żyje. Dobra, wiecie co? Zwijamy się stąd. Jednak tutaj nie ma sensu być. Bo ani to nam nie poleci exp, ani nic nam tu nie poleci. Kurde, nie! Nie! Dobra, uciekniemy mu. Ach. Resniemy peta. Ale to później, tam gdzieś przy tym zamku. Uff. Kurde, a miałem taki fajny, ambitny plan, żeby tu się przejść. Dobra, trzeba będzie iść do tego Nether. A czy Stormgrade Keep. Który troszeczkę czasu tutaj spędzimy. Natomiast myślę, że już dzisiaj będziemy mogli pojeździć sobie na mouncie. Oh yeah! Dobra. Okej, widzimy się przy zamku.
To jesteśmy. Dobra, trzeba będzie przygotować się do bitwy. Przywołajmy peta. Target is not line of sight. A nie, dobra, jesteś. Dobra, wiecie co? Nakarmimy go tym raptorem i go jeszcze uleczymy. Proszę, Robert. Nie dziękuj, nie dziękuj. Leczymy Roberta i będziemy się... Boże, jak on tymi palcami wygina śmiesznie ten krasnolud. Dobra, lecimy do środka. Tym razem mam nadzieję, że uda nam się jakoś przebić chociaż tam do góry. Czekajcie, ile ja w ogóle skilla muszę wbić? To jest pod K. Guns 200... Pał 195 musimy wbić. A mamy 76, no dobra, no nie, nie jest źle, nie jest źle. Mam nadzieję, że... Bo tutaj w tych kolesi trzeba dużo strzelać, więc mam nadzieję, że jakoś tutaj nam się to uda zrobić. Kurde, tam jest... Tutaj mam nadzieję, tu gdzieś jakiś chyba rok będzie. A, zaatakował mnie, kurde, wiedziałem. Dobra. Go, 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 atakuj, atakuj, atakuj. Dobra, jedziemy. W sumie nie trafiłem. Super. Znowu nie trafiłem. Znowu nie trafiłem. Znowu nie trafiłem. Jest, trafiłem. Dobra, troszeczkę tutaj pomarnujemy tych strzał, natomiast ja na wszelki wypadek kupiłem ich trochę więcej. Nie, nie. Najgorsze co może być, to to, że oni będą do mnie podbiegać tutaj. Pet tak sobie to trzyma agro. Kurde, fajnie byłoby się przerobić na Beast Mastery po części, aby troszeczkę tutaj... Zobaczmy, jakie tutaj Beast Mastery ma w sumie talenty. Increase health of your pets, duration of the beast, dodge, armor of your pets, damage done by your pets. O kurde, ucieka, ucieka, ucieka. Nie, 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 spulujemy kolejnego, Boże. Boże, te uciekające moby. Aaaa! Jeszcze nie trafiam. Dobra, zaznaczmy go sobie. Zobaczmy, czy coś tutaj ma, żeby trzymać agro lepiej ten nasz pet. Chyba nie ma, co? Give your pet 20% to frenzy. No niestety to dopiero później chyba będzie takie coś. A ona niech tutaj kastuje. Dobrze, dobrze, my mamy szansę troszeczkę poskilować. No ci magowie są ok nawet. Znaczy oni zadają troszeczkę obrażeń. Tons of damage! Natomiast my mamy szansę, żeby troszeczkę postrzelać. Nie, nie, kolejny, nie, nie chcę kolejnego. Dobra, teraz będziemy musieli zrobić małego breaka. Jest. 39 poziom. Zbierzmy te itemy.
Jakaś recepturka. Niestety nic dla mnie, nic dla mnie. Dobra, my sobie tu zjedzmy i napijmy się. Kupiłem tutaj Moonberry Juice oraz Cured Ham Steak. Więc mamy tutaj, mamy racje żywnościowe, więc będziemy mogli jakoś przetrwać tutaj w tej dziczy. Dobra, przejdźmy tędy. No nie, kurde, dwa moby spulowałem. Shit. Dobra, aim shot. Dobra, użyłem Rapid Fire, który sprawi, że będziemy szybciej atakować, szybciej kastować i szybciej wszystko robić. Dobrze nam idzie. Kurde, jeszcze w tym zamku trzeba będzie się tam przebić. Jest, udało się. A trzymaj agro bardzo ładnie tam, Robert. Trzymaj tam agro, trzymaj tam agro. Dobra, ja z autoshota będę ją strzelał. Kurde, tyle emocji, co? Troszeczkę to może wyglądać jak turn-based combat. Nie, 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 spadaj. Dobra. Teraz możemy się bić. <clears throat> String a target drain 600 mana over 6 only string. Kurde, Viper Sting, musimy to też używać, bo to będzie żereć manę tak jakby. Zobaczymy, czy to zadziała tutaj. No kurde. No kurde. Nie mogę trafić z tego. A, musimy dać target z maną w sumie. Też miałby sens. No tutaj będzie trochę trudno. Dobra, nie, on już w sumie ucieka. To dobrze. Go, go, go. Atakuj, atakuj, atakuj. Syndicate. Bum, jest. Jest. Dobra, kolejny. Gdzie ty biegniesz, Robert? O Boże, przestraszyłeś mnie, Robert. Jeez. Co za Robert? Zjedzmy, napijmy się. No i teraz będziemy wbijać się do zamku, chyba najtrudniejsza część. Mam nadzieję, że przed tym zamkiem nikogo nie będzie. Zrobimy to na dzidzie. Dzida, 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 dzida. Void Walker Minion, 47 poziom. <gasps> Oh fuck. No na szczęście on tutaj nie jest neutralny. Oh shit.
No, dajemy radę. Wydaje mi się, że tutaj, kurde, w grupie trzeba byłoby to robić. No nie wierzę, że znowu, kurde, na mnie się przerzuciło. Dajesz na Roberta. Robert, ty tam agruj. Agruj, ziomuś. No, mamy już 131, już zaczynamy powoli trafiać, zobaczcie. Aim shot. Kurde, jaka klimatyczna muzyka się włączyła. Dobra, on zaraz będzie uciekał, więc postarajmy się uwalnąć tego. A jest spowolnienie, nie trafiłem. Kurde. Spulował tamtego moba. A ja nie chciałem, kurde, żeby pulować było coś, cokolwiek, nie. Kolejnego moba jeszcze spulował. Ja pierdykam. Już damy radę, mam nadzieję, że się tutaj przebijemy. Uff. Na szczęście on będzie kastował tak w nieskończoność, bo Robert jest za ścianą, więc o tyle dobrze tutaj. No ale teraz we mnie będzie kastować. A ten mob się tutaj zbugował, apparently. Ja boję się, co czeka nas u góry. Tam będzie jeszcze więcej mobów. Oh, damn. No nie, uśpił mnie. Shit. Dobra, Robert, dajesz, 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 dajesz. Robert! Nie slakuj! Dobra, uleczymy troszeczkę Roberta. A my tutaj weźmiemy Drain Mana. Jest, mogę... Nie trafiłem. Jest, Drain Mana. Będziemy jej manę zabierać, zobaczcie. Haha! Drain Mana. Tylko ciekawe, czy to nam odrespia manę też, bo już sam nawet nie pamiętam. One Sting może być, tylko może być albo Serpent Sting, albo Viper Sting. Kurde, to był świetny Sting, szczerze mówiąc, ten, który... Dobra, daliśmy stuna, znaczy slowa. Teraz trzeba będzie tam wejść i zrobić porządek. Okej, tu jakieś ognisko, kurde, jest. Dobra, włazimy. Bierzmy rzeczy. Przepraszam, ja sobie tak nogę tutaj założyłem. Ale tak mi się proszę, po prostu wygodnie gra. Okej, Robert, nie wkurzaj mnie, człowieku. Znaczy, niedźwiedziu. Jeez. Okej, teraz będziemy musieli pójść tutaj na prawo. O ile dobrze pamiętam. Następnie u góry także w prawo cały czas iść, później w lewo do góry, dobra. O kurde, ten rozkład tych zamków muszę pamiętać. Najgorsze, że tutaj ci kolesie są niewidoczni jak już.
O, jest mag, jest mag. Syndicate Magus. O kurde. O, shit. Idziesz tam, Robert? Not in the line of sight. No chodź, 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 chodź. Chodź, Robert, wracaj się, wracaj się, wracaj się. O, ale to ma spowolnienie. O kurde. Dobra, mogę tutaj... Jest, mogę atakować. No w sumie atakuj, atakuj, atakuj. Dobra, ją skasujemy szybko, mam nadzieję. Dobrze, jak już mamy skilla w broni, to możemy tutaj na spokojnie sobie jechać. Zostawimy sobie Rapid Fire na te moby u góry, te trudne, te, które trzeba zabić. Jest. A nie masz gdzie iść, bo to są schody. Ha, mordercze schody. Dobra, tu nikogo nie ma, tu jest zamknięte. Dobra. Jest okej, na spokojnie. Zjedzmy sobie, lepiej być przygotowanym do walki. Jestem Magus. Dobra, on poszedł na prawo. Czy uda nam się przejść, tak czmychnąć troszeczkę? O nie, kurde, zaatakował nas. What the fuck? Tam... O Jezus Maria. Jesus, idź tam, Robert. Dobra. Kurde, bardzo lubię się z tymi magami bić. Oni są... Znaczy oni sobie stoją, tylko gdzieś tam kastują co jakiś czas. Fajnie, bo jak przekładamy agro, to ona traci jakby na tym wszystkim... Traci kastowanie. Jest bardzo dobrze. Kurde, ten łuk to jest potęga jednak. No nie, nie, stój, stój. Nie uciekaj nigdzie. Nie uciekaj nigdzie gdzieś daleko. Gdzie ty polazłaś? Ty głupia babo. Na dole polazłaś? What the fuck? Serio? Gdzie ona jest? Living Combat. No nie wierzę, że się odagrowała. No kurde mać. A tu jest, dobra. Trzeba będzie ją po prostu szybko zabić w takim razie. Boże, z tymi magami to będzie jazda. <clears throat> W sumie ja też chyba jakiegoś freezing trapa tutaj mam, to może będzie... Jest freezing trap. <clears throat> Może będzie jakaś możliwość, aby ich zamrozić tutaj, niektórych tych niepotrzebnych, te niepotrzebne moby. Mam nadzieję, że tym razem się nie zbuguje, bo będzie się wkurzę. No widzicie, to jest raz, że prywatny serwer, dwa, że kurczę, to jest vanilla.
Jest! Jest! Stay down! Stay down. A szybko jedzenie. Może troszeczkę marnuję tutaj rzeczywiście to jedzenie, ale lepiej zjeść tutaj niż później ginąć. Dobra. Zobaczmy, zobaczmy. Syndicate Magus. Mamy dwóch magusów. Jest ten Falcon. Jest Otto. Czekajcie, położymy tutaj trapa. Dam peta na pasyw. Tego strzelę. Da się tak? O kurde. Dobra, jest bardzo słabo. Jest bardzo słabo. Nie! Nie! Jeszcze zabrał mi broń. O kurde nie. O kurde nie. Nie! Nie! Ja! Żyć! Ja chcę żyć! Nie, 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 zeskocz w dół, zeskocz w dół! Dobra, chwila życia.
I can't cast that yet. I can't cast that yet.
O, what the fuck. Udało się? Udało się. Kurde, trzeba będzie to jakoś zrobić <laughs> umiejętnie. Trzeba to zrobić chyba bez peta, wiecie? A czy ja tu mam tego revive pet? Zobaczmy. Zaraz, zaraz coś wykombinujemy.